I to się nie kończy.
Jeden mały piesek.
A pokazałeś tego piesia? Małego? Matko Boska, no. To się nie kończy. Tutaj to lubi. Tak, powiedz, lubię. Cesaj pani, cesaj, dużo cesaj, dużo cesaj. Tak. O, ja tak lubię. Oj, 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 jak mi dobrze, jak mi dobrze, tak? No tak dobrze, tak, tak. A już ma za dużo. <laughs> Już zapchany odkurzacz. A tutaj zostało drugie tyle. <laughs> I tyłek mu wisi. Połamaniec. Cześć Wam. Nietypowy początek z Pyniulkiem, który teraz mi asystuje, bo przed chwilą się skończyłam malować, ale muszę Wam opowiedzieć, no, nic takiego się u nas nie dzieje. Z tego względu, że Przed tą kąpielą Pyniuś nam się trochę rozchorował. To znaczy ja Wam mówiłam, że on ma wadę wrodzoną, jeżeli chodzi o biodro. No, staw między biodrem a ten, za dużą przestrzeń tam ma. I trzeba uważać. Weterynarz wręcz powiedział 10 minut spacerku i z powrotem. U nas to jest nierealne. On by później nam chatę z nadmiaru energii. Więc chodzimy na dłuższe spacery, na spokojne, raz na jakiś czas gdzieś tam pójdziemy, ale omijamy totalnie górki. Ale mimo wszystko ja byłam z nim na spacerze i nawet nie rzucałam patyczków, bo czasami jak widzę, że się lepiej czuje, no to są rzucane mu patyczki, ale nie za dużo. No żeby tą energię, ale staramy się. I nie rzucałam patyczków, ale chodziliśmy sobie, niuchał dosyć długo i wieczorem ja patrzę, a on tak jakoś utyka. Radek też to zauważył. No i później już była tragedia. Znowu odezwało się właśnie, ta jego wada się odezwała. I no w tym dniu to już było za późno, ale następny dzień od razu pojechaliśmy do weterynarza z nim, z biedactwem. Dostał dwie szpile, dostał tabletki. Dzisiaj już ostatni dzień będzie brał te tabletki takie przeciwbólowe. Powiem Wam, po kilku godzinach już po tych zastrzykach już było z piesiem lepiej. Ale w tym dniu, kiedy zauważyliśmy to, no tragedia. My musimy bardzo, jeżeli chodzi o niego, uważać na jego wagę. Dlatego ma naprawdę dość ścisłą dietę. Owszem, czasami coś tam, no paróweczkę dostanie, czasami jakąś tam kanapeczkę dostanie, ale to, no tak, takiego dużego psa, no to jest niewiele. Ale tak ogólnie bezzbożowo <laughs> je, niskowęglowodanowo i tak dalej. I musimy uważać na jego wagę, bo jeżeli... Najlepiej, żeby miał wagę tak mniej więcej 37 kilo, bo jeżeli dobija do 40, zaczyna mu się łapka odzywać. No i troszeczkę chyba za dużo dostawał wieczornej karmy i się łebciowi trochę przytyło, tak patrzę w niego, bo tutaj sobie śpi. Przytyło mu się trochę, no i niestety biedactwo kulało, bolało, masowaliśmy przeokrutnie, no non-stop masowaliśmy. I to było tak, że idzie po schodach, bo my na ostatnim piętrze mieszkamy, pół piętra przejdzie i masowanie, pół piętra przejdzie i masowanie. No ja go nie podniosę. Radek ma, no jak kąpaliśmy, miał problem, żeby go włożyć do wanny, zwłaszcza jak przytył. Znaczy problem w tym sensie, że mówi o, czuję, że przytył. Na tej zasadzie, bo tak to Radek to, wiecie, wiecznie ćwiczy. To jest człowiek, który bez ćwiczeń, no nie, no teraz sobie chwilkę przerwę zrobił z takiego intensywniejszego ćwiczenia, ale ogólnie to jest osoba, która bardzo lubi ćwiczyć. Ale dobra, to nie miało być o Radka ćwiczeniu, tylko o Pyniu. No i Także najgorsze już jest za nim. Już jest dobrze. Jeszcze ostatnia tabletka dzisiaj wieczorem. I weterynarz powiedział, że w razie czego, no to mamy jeszcze przyjść, jeżeli po tym jak miną tabletki, kichać mi się chce moment, wracając, strasznie kicham od wczoraj, nie wiem dlaczego. W każdym razie weterynarz powiedział, że jeżeli będzie dalej kulał, no to wtedy przyjść, będziemy patrzeć, no ale my chodzimy tam do tego weterynarza, odkąd wróciliśmy tutaj do Elbląga z Żagania. I wcześniej też jak przyjeżdżaliśmy, czy z naszym Pysiem, czy wcześniej, to mieliśmy Sonię, Pudelka, to też z nią jeździliśmy, tam najbardziej ufamy. I ma bardzo dobrą opinię w Elblągu i nie zdzierają kasy, jeżeli chodzi o to. Widać, że tam są weterynarze z powołania, dosłownie. No, więc w razie czego, no to będziemy szli znowu, akurat dzisiaj jest środa, no to się przekonamy, bo tam nawet w niedzielę czasami jest otwarte, wiecie, w sobotę też jest otwarte, także to jest bardzo, bardzo dobry weterynarz w Elblągu, jeżeli chodzi o to. A nie powiedziałam wam, to jest na Grunwaldzkiej Lux. No, także tam chodzimy, jak ktoś jest z Elbląga, to ja serdecznie polecam, bo mają i podejście do zwierzaków i tak dalej. Naprawdę z powołania tam są weterynarze, moim zdaniem. No, dobra, to nie wiem, co dzisiaj, czy w ogóle cokolwiek jeszcze dogram do tego vloga, czy to będzie tylko taki po prostu pysio tematyczny, z tego względu, że po prostu no nie mam czasu. Jest bardzo, bardzo intensywnie u mnie w pracy. Więc no i teraz kaszę z kolei. No kurde, nie wydaje mi się, żebym miała znowu zacząć chorować. Nie wydaje mi się, ale wiecie jak to jest. W każdym razie kicham, od czasu do czasu kaszlę, smarkam, ale nie czuję się chora. Także mam nadzieję, że mnie nie rozłoży. Przecież niedawno już chrypiałam. Wystarczy, wystarczy. Dobra, na razie. I wiecie co? Spotykamy się i to w tym samym dniu. Przyszła do mnie paczka z ORIFLAME. Nie sądziłam, że przyjdzie tak szybko, bo teraz, wiecie, ja teraz jak cokolwiek zamawiam, liczę się z tym, że w tej chwili już paczki mogą przychodzić nie w terminie, więc no, zaskoczyli mnie, bo przyszło terminowo. I paczuszka jest no niewielka, jak zwykle, w okolicach stówy. Co ja sobie zamówiłam? Przede wszystkim na to była promocja. I to jest Deep Cleaning Gel, czyli głęboko oczyszczający żel. Nigdy nie miałam żadnego takiego żelu oczyszczającego. Wzięłam sobie, co prawda teraz takie, wiecie, skraby mam, ale raz na jakiś czas, teraz jest taki sezon, gdzie moja skóra może być podrażniona poprzez zimno i tak dalej, więc wtedy skrab taki mechaniczny nie za bardzo, wtedy sobie tym żelikiem wezmę.
Później kolejną maseczkę. Już mam jedną, używam, jedna jest w zapasie. Teraz kolejną sobie kupiłam. I z tej Love Nature już jedną właśnie mam. I ogólnie te kosmetyki mi z Love Nature pasują, a nie są drogie. Naprawdę są taniutkie, więc sobie wzięłam taką maseczkę i do czego ona jest? Nawilżająca. Hydrating Face Mask. No to dla mnie idealnie. I to takie malutkie, bo tutaj jest ile? 30 ml, czyli szybciutko to zużyjecie. Nie to, że będzie... Ja nie lubię, jak są maseczki, jakiekolwiek kosmetyki, które są gigantycznej wielkości. Człowiek się męczy, męczy. Ja lubię mieć urozmaicenie. Więc dla mnie taka 30 to jest idealna. Następna rzecz to jest z serii Essential chyba, tak? To Multi... Ojejku, dobra. Znacie mój angielski. W każdym razie to jest taki kremik do ciała. Do każdego rodzaju typu cery, przetestowany dermatologicznie. Też nie jest duży, 150 ml. Ten będzie czekał na swoją kolej, bo mam jeden. Później będę używała z Ritualsa, też malutkie, fajnie. I tutaj jest 150 ml, czyli też nie jest dużo. Ja z reguły kupuję w buteleczkach. Ciekawe, czy ten nie będzie taki bardzo treściwy. Oby nie. Jeżeli się okaże zbyt treściwy, to po prostu będę używała to do rąk. Ale tutaj, czekajcie, czy to jest tak, że to jest tylko do ciała, czy może do twarzy też można to używać? Muszę doczytać sobie to na stronie. No, w każdym razie taki sobie kupiłam. Później płateczki takie pod oczy. O, widzę, że zielone chyba są w środku one. No, bo tu jest kiwi i zobaczcie, podejrzewam, że one mogą być w kształcie właśnie takiego kiwi. I tutaj jest 8, no 8 takich tych, czyli 8 zestawów, czy tu będzie 8 płateczków, czyli będziemy mieli 4 zestawy. Tego nie wiem, ale w każdym razie to było za symboliczne pieniądze, więc stwierdziłam, że sobie spróbuję. I oczywiście jaki nawilżający. Potem jeszcze sobie kupiłam taki, to jest olejek, błyszczyk, błyszczyk bardziej chyba, albo olejek. W każdym razie, tu zobaczcie, ja tak otworzyłam paczkę i tak mówię, o, a co to takie ciemne? I teraz zobaczymy, bo to wygląda bardziej jak taka pomadka. Czy to jest taki tak dający mocno kolor, czy coś? Ale bardzo delikatny zapach. Ale ładny. No, ładny. I kolorek. No taki ni to olejek, ni to błyszczyk. Tak w konsystencji. A dam tutaj, zobaczymy, czy to się nie błyszczy. Znaczy ten nie lepi.
Nie. Nie, ale no ten zapach jest taki delikatny, ale fajny. Ale nie mam pojęcia, co to za zapach. No ale widzicie, tutaj wygląda bardzo... Tam są ogólnie trzy kolory. Jaki ja mam kolor? Teraz będzie studiowanie. O ile znajdę. No, po prostu kolor nude tutaj jest napisane, tutaj na tym, ale są trzy kolory. Jeden taki jest jeszcze taki różowawe coś. No trzy. I bardzo delikatny. Dla mnie to ja go będę traktowała, tak szczerze powiedziawszy, jako taki zwykły błyszczyk, który daje lekki kolorek i bardzo fajny kolorek, powiem Wam, no podoba mi się. Dla mnie taki kolorek jest całoroczny. Wolałabym, co prawda, wiecie, ja jestem bardziej zwolenniczką chłodnych rzeczy, ale ostatnio się przekonuję do takich właśnie ust. Mam, używam i oczy też maluję w sobie w takich kolorach. Także no, oczywiście. Potem tak wzięłam sobie taki zapach. Co to jest za zapach? Giordani Gold Essenza. Spray. To jest produkt, żeby dostać darmową przesyłkę. Zawsze wybieram sobie, tam jest kilka propozycji, żeby za przesyłkę nie płacić. Z reguły one są takie właśnie mniej więcej, te produkty kosztujące tyle, ile kosztuje przesyłka. Czasami trzeba dołożyć parę złotych. No tak, maksymalnie 10 mi się ten, jak brałam, czekajcie, poprzednio. O, to było poprzednio. Między innymi produktem zwalniającym, ja sobie to wybrałam i to kosztowało niecałe 30 zł, a przesyłka no, kosztuje niecałe 20 i powiem Wam, lubię. Nie jest mocno trwały, ale jest delikatny, subtelny, taki jak ja lubię. I używałam kilka razy, ale bardziej on będzie mi odpowiadał w lato, więc sobie go zostawiam na lato. A teraz trzeba sprawdzić ten. No trochę musi wywietrzeć. Na razie czuję. Dobra, to poczekamy. Jeszcze mam tutaj z serii próbkę z serii Novage Serum. Jakiś Brick Intensive Serum. To symboliczne pieniądze, tam złotych chyba 25, czy złotówka. Nie wiem, w każdym razie sobie spróbuję to. I tutaj jest jakiś krok 3. I jeszcze jeden zapach mam tutaj. Zawsze biorę sobie te próbki.
A dobra, najpierw ten. Jak wywietrzał. Wiecie co? Dla mnie w tej chwili on taki troszeczkę jest taki unisex. Troszeczkę jakby mężczyzna użył takiego, to bym się wcale nie gniewała. Okej. Ale jest... Może jak wywietrzeje bardziej to będzie, ale jest delikatny, fajny. To znaczy, może nie taki super delikatny, jak ja lubię. To jest coś takiego, co teraz w zimę bym używała. W lato, no nie, w lato by mogło to mnie dusić. By było zbyt intensywne, ale ja ogólnie jestem zwolenniczką bardzo delikatnych zapachów i z reguły to, co na przykład moim koleżankom idealnie pasuje, że to jest fajne i tak dalej, dla mnie to jest albo nie do przyjęcia, bo jest za mocny, albo typowo wieczorowy zapach. Także wiecie. No, jak wywietrzało, bardzo mi się podoba. I już jest bardziej damski. Ale czym to pachnie, to ja za cholerę w tej chwili nie wiem. No ale ja mam troszeczkę przytkany nos. I jeszcze tutaj mam próbeczkę. Co to jest za próbeczka? Love Potion Secrets. Taka malusieńka. Zobaczmy. O, jakie delikatne. O, jakie subtelne. O, to jest moje. Ten mi się podoba, ale to jest... Ojeju, jakie to śliczne. Muszę zobaczyć w katalogu, ile to kosztuje. Oby nie za dużo. Ale nie, ja mam na razie pełno zapachów. Jeszcze teraz ten dezodorant przyszedł. To nie, ale ja sobie to zanotuję, bo ten zapach jest taki, jak ja lubię. Bardzo, bardzo delikatny. I podkwiatowy. Musiałabym się bardziej wąchać, ale no, to jest moje. A to takie do zużycia, ładne, nie przeszkadzające mi, ale ten malutki to całoroczny. Dobra, to by było wszystko, jeżeli chodzi o ORIFLAME. Także widzicie, kupiłam raptem 6 produktów plus 2 próbeczki i to jest wszystko na jakichś promocjach, jakichś, no, w wyprzedażach nie, w promocjach. I to jest wszystko. Jeszcze raz powtarzam, zostawię Wam linka do katalogu, jakbyście chcieli sobie zobaczyć, do strony ORIFLAME. Może akurat Was coś zainteresuje. Ja jestem bardzo ciekawa tego. Znaczy ogólnie każdego z tych produktów jestem ciekawa, no bo przecież w końcu je wybrałam. I I jak widzicie, ja nie kupuję drogich rzeczy, tych drogich serii z Oriflame, tylko skupiam się na tych tańszych i w tych tańszych jeszcze nie było bubla. Naprawdę, a są nawet ulubieńcy. Dobra, teraz jeszcze sprawa organizacyjna. W przyszłym tygodniu, w sobotę, vloga nie będzie. Z tego względu, że od razu przecież zaczynamy vlogmasa. Więc odpuszczam sobie sobotę i od razu zaczynamy vlogmas. Dobra, także serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca i bardzo proszę, dajcie lajka, subka, komentarz. <laughs>